Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy od lat pomaga szpitalowi. Myślę, że bez tej pomocy byłoby naprawdę nie tak, jak jest w tej chwili. Od lat współpracujemy, od lat możemy się zwrócić o pomoc i od lat tą pomoc otrzymujemy. Myślę, że przez cały czas leczenia pacjentów w szpitalu nie ma pacjenta, który by nie skorzystał z bazy, która była doposażona przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W ciągu dziesięciu lat gotowi byliśmy i zrobiliśmy, przynajmniej poszerzyliśmy bazę łóżkową w oddziale, na przykład w zakładzie opiekuńczo-pielęgnacyjnym, w oddziale dziecięcym, w oddziale szpitalnym, oddziale ratunkowym, w oddziale noworodkowym. No i to, cośmy otrzymali, to były przede wszystkim kardiomonitory, to były łóżka, to były materace przeciwodleżynowe, tak bardzo potrzebne w szpitalu, to były aparaty do wykonywania U S G, to były pompy infuzyjne, a więc to wszystko, co jest niezbędne na co dzień w pracy personelu, ale też poprawia jakość leczenia w szpitalu. Milion siedemset tysięcy. To jest, biorąc pod uwagę osiemset szpitali w Polsce, to jest ogromna ilość pieniędzy. My wiemy, że ta Wielka Orkiestra ciężko pracuje po to, żeby te pieniądze spływały. Szpital i wszyscy pracownicy pięknie dziękują za cały ten czas, kiedy Państwo sponsorujecie szpitalem, bo nie tylko nas, że jesteście e, tak zaangażowani w pomoc, że potraficie każdą złotówkę wydobyć z głębi, z głębokiej kieszeni. Dziękuję serdecznie za to, co już było, ale proszę bardzo, aby nie zabrakło dalej um, takiego dobrego serca, żeby nas wesprzeć, żeby, żeby ta praca, którą robimy, miała wymierną korzyść również dla pacjentów. Szpital dziękuję za wszystkie możliwe e, dary, które dostajemy, ale szpital też chce pomóc. I my ze swojej strony oferujemy bony, e, które są licytowane na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. To są bony na wykonanie badań laboratoryjnych i zwykle co roku takie bony są przez nasz szpital fundowane. Jest to około dziesięciu bonów i zapraszamy do korzystania z tej licytacji.